Witam wszystkich widzów tajemitów. Czy jest ktoś, kto choć raz nie myślał o tym, żeby żyć wiecznie? Może i tak, ale człowiek ma nie być od myślenia, tylko od wykonywania wszystkiego, co nakaże dany rząd w obrębie zakazów, nakazów, regulaminów i prawa, które zostało stworzone przez nie wiadomo kogo. Nie będziemy się tutaj zastanawiali nad tym, że każdy człowiek po urodzeniu i osiągnięciu wieku dojrzałości powinien sam wybierać, gdzie chce spędzić życie, gdyż wcześniej nie ma żadnego wpływu na to, gdzie i w jakim państwie się urodzi, a tym samym nie ma wpływu na prawa ani żadne zakazy i regulaminy. Wiemy doskonale, że system wyzysku człowieka przez człowieka się nie zmienił od tysięcy lat, tylko udoskonalił. Pamiętać należy, że alternatyw wyzysku jest bardzo wiele, a nie jedna, jak nam się wmawia i nazywa się ją starożytnym niewolnictwem. Nic dziwnego, że ludzie zaczynają widzieć podobieństwo między religiami a prowadzeniem interesów przez rządy. Zawsze istnieje jakiś sekretny motyw, coś zbyt świętego, aby zarozumiali niewolnicy mogli to docenić, lub jakaś informacja zbyt poufna, aby powierzyć ją nam, nieświadomym obywatelom. Bogowie utrzymują ludzkość w niewiedzy na temat sposobów życia. W przeciwnym razie w ciągu jednego dnia można by zarobić wystarczająco dużo, aby wystarczyło co najmniej na rok. Te słowa wypowiedział już Hezjod około siedmiuset lat przed naszą erą. Myśli ludzi powracają do dziwnego podobieństwa religii i rządu w prowadzeniu interesów. Ten sekretny motyw nie jest dla nas. Ksiądz mógłby powiedzieć, że ten motyw określa kryteria Ojca Świętego. Polityk z pewnością odwołałby się do określenia bezpieczeństwo narodu. Czy nie wyczuwaliście wielokrotnie, że coś jest nie tak z tym systemem? Czy nie zadawaliście sobie pytania, dlaczego rządzą nami tajemnice, których nie można nam powiedzieć? Odpowiedź może być tylko jedna. Wszystkie te sekrety to manipulacja, kłamstwa i oszustwa. Słynna biblijna historia o tym, jak Jahwe rozmawiał ze swoimi przyjaciółmi o pomieszaniu języka całej ludzkości, może być tu przykładem, aby nie byli podobni do nas. Wyraźnie ukazuje ona poczucie, że wyżsi ludzie oszukiwali łatwowiernych dzikusów, którzy po prostu nie rozumieli, co czynią. Dla nich były to tajemnice i w końcu ludzie sami przypisali wszystkie te wydarzenia magicznym istotom, które należy czcić, drżąc ze strachu i podziwu. Bóg w starożytnym języku był absolutnym synonimem króla. Martwi królowie dzięki przebiegłym głosom kapłanów stali się bogami.
Dzisiaj my, czy tajemniczy bandyci zwani Al-Kaidą, w cudowny sposób pojawili się w każdej strefie działań wojennych na ziemi, walcząc najpierw po ich stronie, a potem po naszej, ale po dziesięciu latach historycznych zamachów stanu amerykańscy politycy nie byli w stanie schwytać ani postawić przed sądem żadnego z nich, żadnego wiarygodnego sprawcy ataku z jedenastego września, który jest podstawą genealogii terrorystów Al-Kaidy. A główny terrorysta został stracony w helikopterze i zrzucony do morza. Problem rozwiązany. John Kamiński, pisarz mieszkający na wybrzeżu Zatoki Meksykańskiej, w swoich kontrowersyjnych książkach opisuje, że Al-Kaida jest czystym oszustwem, a to oznacza, że wszystkie późniejsze wojny są fałszywe. Świadomość, że liturgia chrześcijańska jest dokładną kopią legendy o Ozyrysie, oznacza, że zdajemy sobie sprawę, że chrześcijaństwo to farsa, wymyślona przez Żydów z Aleksandrii w celu sabotażu i eksterminacji Cesarstwa Rzymskiego, jak pisze John Kamiński w swoich wydawnictwach. Co dziwnego, kiedy badania psychologiczne skupiły się na poznawaniu naszych procesów myślowych, okazało się, że nasz proces myślowy nas paraliżuje i od razu jest skazany na porażkę, kiedy próbujemy zastosować krytyczne myślenie do naszych przekonań religijnych. Ci, którzy mają wpływ na nasze życie, czyli mniejsze lub większe autorytety, radzą nam, abyśmy nie wnikali zbyt głęboko w te sprawy ze strony naszych świętych mężów, nie mówiąc już o obrażaniu wielkiej mocy w niebie, która panuje nad nami wszystkimi. Masz wierzyć bez względu na wszystko. To nic innego jak znana już niektórym wiara oczywista, pisze Kamiński. Lista strasznych konsekwencji obrazy jakiejkolwiek istoty boskiej jest nieskończona i absurdalna. Każdy może dokonać własnych porównań dotyczących zachowania własnego rządu, sprzedając broń wszystkim dostępnym przestępcom, którzy dla niego pracują, ale zabierając ją wszystkim tym, których planują okraść i zabić. Ale nie należy rozpaczać. To, że nie jesteśmy nieśmiertelni, nie oznacza, że Boga nie ma. Tak naprawdę staje się to znacznie jaśniejsze, gdy zrozumiesz, że nie masz zbyt wiele czasu, tylko życie, które mija szybko, aby to osiągnąć. Pokusa utrzymywania cennej wiedzy w tajemnicy sięga czasów przed religią, jaką znamy dzisiaj. Ale nauka o polityce, w dużej mierze dyscyplina bardziej spójna niż religia, nigdy się nie zmieniła. Zawsze brzmiało: zdobądź to, póki możesz, wszelkimi niezbędnymi środkami, a następnie namaluj szlachetny i egoistyczny obraz tego, aby ukryć swój cel.
Myśl o tym, kto może ucierpieć w wyniku całego tego manipulacyjnego majsterkowania, zawsze była i pozostaje odległą refleksją w ludzkim procesie myślowym. To, że wielu z nas ludzi poważnie odczuwa obecnie skutki tej tendencji do humanitarnego współczucia i zrozumienia na niższym poziomie, jest bezpośrednim skutkiem tej praktyki. Cierpimy, ponieważ przez całą naszą historię ludzkości byliśmy ignorantami, nie wspominając tutaj o zaostrzaniu i rozkoszowaniu się cierpieniem innych. To, czego doświadczamy, to zwykła sprawiedliwość karmiczna. Bez wątpienia zasługujemy na to, co otrzymujemy, po prostu będąc mniej poinformowanymi niż ludzie, którzy nas wyzyskują. W centrum tego wyzysku znajdują się ślepe przekonania religijne, kształtujące społeczeństwo tak, aby po prostu akceptowało nakazy władzy rządzącej, która jest utrzymywana w miejscu brutalną siłą, zamaskowaną słusznie retoryką, której tematem jest zawsze jesteśmy lepsi od innych, więc mamy dane od Boga prawo okradać ich. Czy może być lepszy opis postępowania każdego kraju i jego śpiączki? Bogowie biblijni, często nazywani Elohimami, byli w rzeczywistości członkami ogólnoświatowej cywilizacji żeglarskiej epoki brązu, której podróże wyjaśniają wszystkie mity Wielkiego Białego Ojca, Sargona, Ozyrysa, Jehowy, Jowisza, Diabła, Tora, Wirakoczy, Quetzalcoatla i innych. Wszyscy byli członkami tego samego globalnego bractwa, przekazując wiedzę i zakładając społeczności, oszukując jednocześnie lokalnych, prostackich wieśniaków w każdym zakątku świata. Jeśli któryś z widzów tajemitów myśli, że dzisiaj dzieje się to samo, ma stuprocentową rację. Ci starożytni ludzie pozostawili po sobie relikty tajemnic na całym świecie, w tym piramidy, Stonehenge i korzenie naszego własnego języka. Później stali się Fenicjanami, którzy, jak zapewne pamiętacie, wymyślili alfabet, którego używamy do dzisiaj i którzy zostali wymazani z istnienia w Kartaginie około dwieście lat przed naszą erą, chociaż plotka głosi, że przegrupowali się w Wenecji i dzisiaj są bardzo dobrze reprezentowani na Wall Street. Wielu ludzi, którzy tworzą kontrowersję wokół Jahwe, zrozumiało, że Jahwe, który najwyraźniej był starożytnym przywódcą plemiennym, sprzeciwiał się przejęciu tej kultury morskiej, która sądząc z dostępnych opisów, była po prostu bardzo rozbudowaną grupą niewolników składającą się z białych gigantów. Czy da się to porównać z wydarzeniami, które dzieją się obecnie? Jak mówi John Kamiński, ta surowa postawa wobec niewiernych i uzurpatorów znajduje odzwierciedlenie w krwiożerczej pewności Starego Testamentu, postawie niebradzieńców, która przenika dzisiejszą logikę ludzką.
Kamiński pisze, że być może to ostre podejście jest niepotrzebnie tak bardzo ostre wobec nieświadomych i niedoinformowanych narodów świata. Jednak gdy się czyta wydawnictwa Komisa Beaumonta, dochodzi się do bezpośredniego wniosku, że bardzo wielcy i bardzo przebiegli najeźdźcy wszystkich tych kultur byli w rzeczywistości społecznym, prehistorycznym obrazem istot ludzkich, którym boimy się stawić czoła. Kamiński wspomina niezdarną, zdeformowaną i brutalną rasę ogrów, której ostatni król imieniem Balar, ten ze złego oka, zabił swoich wrogów błyskiem swojej kuli ognia. Tak opisuje Fomorian, którzy skolonizowali Irlandię i należeli do wielu plemion świata wymazanych z historii przez wielką powódź z epoki żelaza spowodowaną przez kometę, która zakończyła ostatnią epokę lodowcową i spowodowała zniszczenia na całym świecie. Co najgorsze, w Ameryce Północnej pojawia się odniesienie do tak zwanej sfery ognia. Podkreśla to prehistoryczną wiedzę na temat broni palnej i materiałów wybuchowych, co stanowi jeden z najważniejszych aspektów tej historii, który został całkowicie zatuszowany. Te i tysiące innych klocków układają się w całość, krzycząc, że dzisiejsza historia ludzkości nie jest jej historią. To historia wymyślona przez samozwańcze elity, które poprzez manipulację zdobyły siłową władzę nad pokojowymi rasami ludzi, robiąc z nich niewolników. Wszyscy wiedzą nie od dzisiaj, ale zapominają, że demokracja została stworzona przez potężne i bogate rodziny w starożytności, aby rywalizacja między nimi o władzę była choć w kilku procentach wyrównana. Niestety demokracja obowiązywała tylko senatorów i bogate rodziny, którzy manipulowali ludem, ale nie niewolnikami. Ukrywa się teraz, że demokracja została zbudowana na barkach niewolników utrzymujących starożytny Rzym, z którego dzisiaj wszyscy prawnicy czerpią jako podwalinę i budulec do prawa, które się niewiele zmieniło i zostało skonstruowane na niedoli niewolników. Niewolnicy w dzisiejszym systemie rządzenia to my. Nikt nie powie, że oddawanie na pięć lat władzy przez suwerena, niewolnika, w ręce nieznanych i obcych ludzi jest normalne. Wynika to z czystej manipulacji. Jednak dzisiaj boska starożytność to wszystko nazwy zgubione w historii kataklizmu. Oczywiście niektórzy przeżyli. Tot sprowadził do Egiptu religię swojego utraconego narodu Atlantydy. Beaumont upiera się, że ostatnia kultura żeglarska przed światowymi powodziami, czyli statki dziesięć tysięcy lat przed naszą erą, były znacznie większe niż te w pięćsetnym roku naszej ery. Dało to początek wszystkim znanym cywilizacjom.
Streszczenie autorstwa Beaumonta relacji z Księgi Henocha dotyczącej katastrofy wczesnej epoki żelaza, która zapoczątkowała cywilizację, jaką znamy dzisiaj, jest następujące. Giganci, czasami nazywani demonami, żyli w czasach Saturna. Zatopienie i zrzucenie gigantów pod kamienie oznaczało koniec tego wieku. Ich odniesienia do kobiet wyrażają szacunek. To najpewniejszy znak kultury danej rasy. Pracowali w żelazie, zanim ktokolwiek inny. Stworzyli broń wojenną dla całego świata. Mieli ogromną wiedzę z zakresu astronomii, a ich widzący, reprezentowani przez Henocha i Noego, widzieli niebo, zdobywając w ten sposób wcześniejszą wiedzę o nieuchronnej katastrofie. Jest ona przedstawiana jako coś spadającego na ziemię. Wielkie zamieszanie i ziemia zapadająca się w pustkę, to znaczy tonąca. Wszystkie te wydarzenia będą miały miejsce na północnym Atlantyku, ale w większym lub mniejszym stopniu dotkną całą planetę. Jak widzimy, jest strach przed nieuniknionym, który staje się już na wiele tysiącleci przed naszą erą i też funkcjonuje do dzisiaj. Wiemy teraz, że coś spadnie z nieba i definitywnie zakończy żywot rasy ludzkiej na Ziemi. I tutaj nie można się powstrzymać od przypomnienia teorii o rozszerzającej się planecie Cliffa Haya, według której poprzednie formy zwierząt były znacznie większe, ponieważ planeta była znacznie mniejsza, co uwiarygodniało tak zwany mit o starożytnych gigantach, co potwierdza też Beaumont. Legendy o najeżdżających ziemię rudowłosych gigantach istnieją na całym świecie. Herodot wspominał na przykład, że syn Agamemnona, Orestes, miał dwanaście metrów wzrostu. W naszych filmach przedstawialiśmy wielokrotnie dowody na istnienie gigantów dochodzących wzrostem nawet do dwudziestu trzech metrów. W Starym Testamencie czytamy o synach Anaka, czyli olbrzymach tak ogromnych, że szpiedzy wysłani przez Mojżesza opisali ich jako w ich oczach zwykłe koniki polne, co sugeruje, że synowie Anaka znacznie górowali nad nimi. Beaumont upiera się, że historia z przedświatowych powodzi została zawarta w księdze Henocha. Jak mówi, Henoch opisuje w dramatycznych słowach materializm tamtych czasów i postępujący upadek czasu, wolności, ambicji władców, gorączkową produkcję amunicji wojennej i ostateczny upadek zaawansowanej cywilizacji. W świętych księgach wszystkie te transcendentalne wydarzenia zostały przekształcone w boską interwencję istot anielskich.
Prawdziwa historia ukryta przed nami, najprawdopodobniej w Bibliotece Watykańskiej, jest taka, że byli to prawdziwi ludzie, niezwykle wielcy i wyposażeni w technologię nieznaną większości świata oraz że mieli wzór wyzysku i kontroli nad nieświadomymi masami, do którego dzisiaj dążą współcześni politycy. Zawsze był to kult słońca i kult węża. Teraz jedno i drugie wypierane jest przez kult uniwersalnego klimatu, który uznaje swój koniec za część planu i prawdziwą tajemnicę życia wiecznego. Jedynym sposobem na osiągnięcie nieśmiertelności jest bycie jej częścią przez całe życie, które z tego co wiemy nie ma końca i nigdy nie będzie miało końca. Lekcją, którą musimy odbyć, jest nauczenie się, jak pomagać innym. Tylko wtedy naprawdę żyjemy i przynosi nam to radość. Wszystko inne to po prostu źle zinterpretowany rytuał śmierci. Jeśli nie dbamy o siebie nawzajem, tak naprawdę nie dbamy o swoją rasę. Podobnie jak samo życie. Dzisiejsze kryzysy są czymś, przez co musimy przejść i nie można temu zaprzeczać. Nie należy się też łudzić, że nie, ale z pewnością przyjdzie czas, kiedy prawie każdy z nas zostanie śmiertelnie napromieniowany. I to nie groźba, ale ostrzeżenie. Musimy przestać niszczyć się nawzajem w szalonym dążeniu do osiągnięcia czegoś, czego nie da się osiągnąć i pomóc sobie nawzajem zrozumieć, że jedyną rzeczą, którą udaje nam się przy sobie zatrzymać, jest to, co oddajemy. Tylko wtedy możemy naprawdę być miłością. Wszystko inne to po prostu oszukiwanie samego siebie. Choć może się to wydawać dziwne, kontynuowanie poszukiwania życia wiecznego gwarantuje nasze wyginięcie i nieistotność. No i oczywiście jest ten sekret, którego nigdy nie usłyszeliśmy i nigdy nie usłyszymy. Kiedyś już staliśmy na krawędzi atomowego szaleństwa. Dzisiaj stoimy ponownie, zamiast gasić, jak się tylko da, ogień wojenny w innych państwach, zjednoczeni pompują doń broń i pieniądze. To buduje przyszłą, nagłą eskalację, która wymknie się spod kontroli. Krok za krokiem ogień się rozszerza. Decyzja i jej ugruntowanie w świadomości społecznej przez media. Kolejna decyzja i kolejne, ponowne jej ugruntowanie w świadomości społecznej, ale już wyżej, bliżej wybuchu eskalacji, której się nie zatrzyma. Warto porównać, jak wyglądała pomoc na początku konfliktu zbrojnego na Ukrainie z Rosją, a jak teraz. Czy to miłość, o której mówi się w religii katolickiej i prawosławnej, czy też wielka kieszeń biznesmenów handlujących bronią? Teraz mówi się o wysłaniu wojskowego kontyngentu Zjednoczonych na Ukrainę.
To nie pomoc, to już wypowiedzenie wojny Rosji przez Zjednoczone Państwa Europy. Czy tego chcą ludzie? Czy tego chce suweren? Czy tego chcą matki i ojcowie swoich dzieci, które pójdą na wojnę? Czy wiedzą, czym jest wojna? Dla wielu młodych to zabawa w grę komputerową z wielokrotnym restartem swojego życia i ta radość, kiedy trzyma się w ręce broń. W rzeczywistości tak nie będzie. Cóż, za każdym razem, kiedy wydaje się, że już ludzie się przebudzili, że nadchodzi w końcu tak długo oczekiwana zmiana, pojawia się coś, co tylnymi drzwiami jest wpuszczane, ta tajemnicza i skrywana idea, która jak zastrzyk ponownie nas usypia i już wtedy jak zombie krzyczymy razem: zabij.